Dziewiętnastoletni Albert Sosnowski łatwo rozbił w ringu Laszlo Viraga, potwierdzając tym samym nieprzeciętne umiejętności.
Podobno jeden ze znanych amerykańskich trenerów powiedział o nim, że to jest najlepszy dziewiętnastolatek na świecie.
Laszlo, no, bałbym się pokusić o taką opinię, natomiast jest to na pewno ogromny prospekt. Widzieliśmy doskonałą kombinację, teraz podwójny, lewy prosty bardzo spokojnie. Węgier właściwie został zasypany gradem precyzyjnych ciosów, ograniczył się tylko i wyłącznie do trzymania podwójnej gardy. Mam wrażenie, że Juchacz jest przerażony tym, co zobaczył w osobie Alberta Sosnowskiego. Albert bardzo długo nie walczył i wyraźnie widać w nim taki głód walki.
Czy był to wynik mocnego ciosu, czy też chęć zarobienia kilku sekund przez Węgra?
Ja myślę, że e, chyba jedno i drugie. Skorzystał z okazji, Albert go trafił, wypadła szczęka i może odpocząć przez kilkanaście sekund. Albert powinien teraz boksować spokojnie, lewym prostym i precyzyjnie trafić. Teraz pierwszy knockdown po dwóch lewych, lewy sierpowy. Ważne jest, aby teraz się nie podpalił, tylko boksował bardzo spokojnie. Dobry ciosy na korpus w wykonaniu Sosnowskiego. Potężne są te sierpowe. Po raz drugi klęka Węgier w tej chwili na własne życzenie. Nie ma wątpliwości, jest to pojedynek do jednej bramki. Trzeci knockdown automatycznie zastopuje nierówny, nierówny pojedynek.
Niespełna minuta do końca. Czy Węgier zdoła przetrwać tę pierwszą rundę?
Ja osobiście nie sądzę. On w tej chwili chyba już szuka sposobu, żeby zrezygnować i teraz po raz trzeci, trzeci knockdown, knockout techniczny.
Koniec.